Wczoraj w nocy coś zostało objawione na niebie, a serce kogoś bardzo bliskiego mu zadrżało wobec tego, co usłyszał. Aniołowie przynieśli znaki, a to, co wydawało się jedynie ziemską tajemnicą, przemieniło się w niebiańskie ogłoszenie. Wypowiedziane słowa odbiły się echem w niewidzialnym i dotknęły imienia, które zapisane jest nad tobą. To, co zostało ogłoszone, nie było ludzkie, lecz niosło w sobie płomień większego objawienia. Córko nadziei, przyjmij to przesłanie jak ktoś, kto otwiera serce na wezwanie światła. Twoje życie jest bowiem obserwowane przez zastępy niebiańskie, a każdy twój krok zapisuje się na niewidzialnych kartach przed tronem. To, co zostało o tobie objawione, nie ma wzbudzić strachu, lecz obudzić twoją duszę na nieuniknione przeznaczenie. Nie zdajesz sobie sprawy, ale jesteś pośród sceny przemiany. Z każdą łzą, która spadła, obietnica została na nowo potwierdzona w ciszy boskości. Głosy, które wczoraj wypowiedziały twoje imię, choć ludzkie, były jedynie narzędziami, aby uwolnić prawdę, która już była strzeżona. A ty stoisz w centrum tego celu. Niebo spieszy się, aby cię wyrównać z tym, co już przygotowane. Jego życie i twoje nie skrzyżowały się przypadkiem, bo istnieje coś większego niż przemijające emocje. Jest więź duchowa, której czas nie potrafi wymazać, a która teraz zaczyna objawiać się z jasnością. Jego matka usłyszała i choć nie zrozumiała, została ogarnięta tajemnicą. A ta tajemnica niesie w sobie także ciebie. Bo to, czego ona nie wie, to fakt, że spojrzenie Najwyższego już dawno naznaczyło to spotkanie, zanim słowa dotarły do jej uszu. Wybrana kobieto, to do ciebie dociera to przesłanie. Nie wątp w to, co czujesz, ani w to, co podpowiada ci intuicja, bo są to znaki, że niebo pragnie, abyś się przygotowała. Coś ma się wkrótce wyrównać, a twoja odwaga będzie kluczem otwierającym drzwi dotąd zamknięte. Głosy, które mówią o tobie, nie są większe niż ten głos, który woła ciebie. A ten głos pochodzi z wysoka, jak rzeka, której nie można zatrzymać. Szepcze w ciszy twojej duszy i potwierdza, nie zostałaś zapomniana ani pominięta. Wczorajsza noc nie była zwykłym wydarzeniem, była iskrą czegoś proroczego. Jego imię i twoje zostały splecione we wzmiance przed niewidzialnym i to rozpaliło płomień, którego już nie da się ugasić. Nosisz na sobie znaki, których nikt nie widzi. Lecz te znaki są dowodami przygotowania, jakie niebo dokonało w twoim życiu. Wszystko, co wydawało się opóźnieniem, było w rzeczywistości szlifem. A teraz nadszedł czas, gdy drogocenny kamień ukaże się w swoim prawdziwym blasku. Nie lękaj się tego, co zostało usłyszane, bo nie chodzi o sąd, lecz o objawienie. To, co zostało powiedziane, było jedynie iskrą czegoś znacznie większego, czegoś, co dopiero objawi się w sposób niezaprzeczalny.
Jesteś odpowiedzią na starą obietnicę. Jego serce zostało poruszone, bo musiało przypomnieć sobie to, co już było zapisane. A jej serce, słysząc to, również zostało ogarnięte tym samym niepokojem. Wszystko dlatego, że twoja obecność niesie w sobie wezwanie, którego nie da się dłużej ukrywać. Uwierz, umiłowana córko, że każde przeznaczenie jest prowadzone. Elementy, które wydawały się niepasujące, zaczynają się układać. Wkrótce zobaczysz na własne oczy to, co teraz możesz nazywać jedynie dar. Zostałaś wybrana nie tylko, by kochać, lecz Jego życie będzie czerpało twoje siły, tak jak twoje odnajdzie w nim światło, które odsłoni twoją własną wielkość. To spotkanie nie jest przypadkowe, lecz boską odpowiedzią, której czas tylko jak gwiazda. To, co ona usłyszała o tobie, nie było przesadą, lecz objawione prawdą. Szok, który poczuła, wynikał z tego, że twoja wielkość nie została jeszcze przez wszystkich dostrzeżona, lecz wkrótce zostanie ujawniona. Przygotuj się, bo niebo nie uwalnia słów na próżno. Kiedy niewidzialne dotyka widzialnego, nic nie pozostaje takie samo. A teraz nadszedł moment, gdy słowa wypowiedziane o tobie staną się rzeczywistością wobec wszystkich. Jesteś strzeżona i żaden sekret przeciwko tobie nie będzie miał mocy. Wręcz przeciwnie, to, co zostanie powiedziane, będzie użyte jako most, aby boski plan mógł się wypełnić. Nie opieraj się wezwaniu, bo ono przychodzi z autorytetem. Kobieto światła, wiedz, że nie jesteś sama. Każdy twój krok jest otaczany opieką przez zastęp, który czuwa, byś nie upadła. A nawet gdy czujesz się osłabiona, istnieje niewidzialna ręka, która cię podtrzymuje. Wczorajsza noc była jedynie ogłoszeniem. Dziś jednak jest początkiem wypełnienia. Twoja historia pisze się przed ludzkimi oczami, lecz została zapieczętowana dużo wcześniej w sercu Wiecznego. Wiesz, że nie zostałaś wspomniana przypadkiem. Twoje imię niesie w sobie przeznaczenie, twoje życie niesie cel, a miłość, którą nosisz, niesie odkupienie. Niebo porusza serca i okoliczności, aby wszystko mogło się wyrównać na twoją korzyść. To, co objawiono wczoraj, jest jedynie pierwszym płomieniem. Teraz, córko, pozostań czujna, bo nadejdą kolejne potwierdzenia, a każde z nich będzie jak kolejna pieczęć tego, co aniołowie już wyszeptali w twoim kierunku. Tego, czego jeszcze nie pojęłaś, to fakt, że to, co usłyszano o tobie, jest jedynie przebłyskiem. Są rzeczy wciąż ukryte, które będą objawiane stopniowo, jak fragmenty tajemnicy, która dopełni się dopiero wtedy, gdy będziesz przygotowana. Nie chodzi tu tylko o niego czy o nią, lecz o ciebie i o rolę, jaką odgrywasz w tym, co niebo buduje. Aniołowie pokazują mi, że twoja obecność porusza to, co niewidzialne. Kiedy wchodzisz do jakiegoś miejsca, energie zaczynają się poruszać, a ludzie odczuwają, nawet jeśli nie rozumieją, że pojawiło się coś innego.
To część powołania, które nosisz, i dlatego twoje imię rozbrzmiewa w miejscach, w których jeszcze nie postawiłaś stopy. Córko, nie uciekaj przed tym przebudzeniem. To naturalne, że pojawia się lęk, gdy dostrzegasz, iż jest w tobie więcej, niż mogą zobaczyć oczy. Ale pamiętaj, strach jest tylko cieniem tego, co jeszcze nie zostało oświetlone. A niebo już uwolniło wystarczająco dużo światła, aby poprowadzić twoje kolejne kroki. Wczorajsza noc nie dotyczyła tylko tego, co zostało powiedziane, lecz tego, co zostało uruchomione. Jedno słowo może odmienić przeznaczenia i właśnie to się wydarzyło. Coś zostało skierowane w twoją stronę i tej aktywacji nie da się zatrzymać. Jego serce zostało poruszone nie przez chwilową emocję, lecz przez pewność, która narodziła się, gdy wypowiedziano twoje imię. To tak, jakby niewidzialna pieczęć została złamana i teraz nie jest już w stanie ignorować tego, co zostało oznaczone. Musisz zrozumieć, że są rzeczy, które zdarzają się tylko raz w życiu. To połączenie jest jedną z takich rzeczy. Czas mógł próbować rozdzielić, okoliczności mogły wystawiać na próbę, lecz żadna ziemska siła nie zdoła wymazać tego, co zostało zapisane ogniem wieczności. I zobacz, nawet ci, którzy nie rozumieją twojego znaczenia, stają się posłańcami. Jego matka została użyta jako kanał, nie zdając sobie z tego sprawy, ponieważ jej usta wypowiedziały coś, co wykraczało poza ludzkie pojmowanie. To, co usłyszała, było tylko początkiem tego, co ma się jeszcze objawić. Czujesz w sobie, jak ta prawda pulsuje. Czasem próbujesz zaprzeczać, próbujesz uciszyć, lecz nie da się zamilknąć tego, co niebo już uwolniło. To nie jest zwykłe emocjonalne powiązanie, to duchowe powołanie, a ty stoisz w centrum tego wezwania. Niebo pokazuje mi, że znaki będą się nadal pojawiać. Słowa, sny, niespodziewane spotkania, a wszystko zostanie użyte, aby potwierdzić to, co już się rozpoczęło. A każdy znak przyjdzie jako umocnienie, by twoja wiara nie zachwała się. Nie dziw się, gdy ludzie zaczną patrzeć na ciebie inaczej. Będą tacy, którzy poczują podziw, inni poczują lęk, a jeszcze inni nawet zazdrość. Ale nic z tego nie powinno odciągnąć cię od celu. Twojej misji nie mogą przerwać głosy z zewnątrz. Umiłowana córko, jesteś silniejsza, niż myślisz. Nawet w dniach, gdy czujesz się zagubiona, istnieje w tobie ukryta siła, którą aniołowie rozpoznają. To właśnie ta siła podtrzymuje to, co ma się wydarzyć, bo zostaniesz wezwana do niesienia czegoś, czego niewielu byłoby w stanie unieść. Objawienie, które rozpoczęło się wczoraj w nocy, będzie się jeszcze poszerzać. To, co powiedziano o tobie, będzie powtarzane w różnych ustach, w różnych miejscach. I każde powtórzenie przyjdzie jako potwierdzenie, a nie jako przypadek.
Niebo już wybrało właściwy czas, a ten czas zbliża się szybko. Zauważysz, że wszystko wokół ciebie zacznie układać się w sposób niemal niewiarygodny. Sytuacje, które wydawały się niemożliwe, otworzą się przed tobą jak szeroko otwarte drzwi. Nie wątp, gdy poczujesz, że twoje serce przyspiesza w pewnych chwilach, bo to nie tylko emocje, to znak. Każde mocne uderzenie jest przypomnieniem, że to, co nosisz, jest prawdziwe i że niebo wciąż na tobie nalega. A teraz, córko obietnicy, trwaj w czujnej ciszy, bo to, co nadchodzi, zaskoczy nie tylko ciebie, lecz także wszystkich tych, którzy ośmielili się wypowiadać twoje imię, nie znając wielkości, jaką ono niesie. Wybrana córko, zrozum, to, co wydarzyło się wczoraj, nie pozostanie ograniczone do tamtej nocy. To była jedynie otwarcie duchowego portalu, który zaczyna się przejawiać w twojej rzeczywistości. Jeszcze niczego nie widziałaś w porównaniu z tym, co ma nadejść, bo niebo się spieszy, aby ukazać prawdę, którą wielu próbowało ukryć. To, co zostało o tobie wypowiedziane, przeniknęło mury i dotarło do miejsc, których nawet sobie nie wyobrażasz. Teraz istnieje ruch objawienia, a każde słowo o tobie stanie się kluczem otwierającym drzwi, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. On już nie potrafi uciec od tego, co usłyszał. Nawet w ciszy jego umysł ogarniają wspomnienia, obrazy i uczucia, które łączą go z tobą. To nie jest wyobraźnia, lecz odblask więzi, która nigdy nie przestała istnieć, tylko była uśpiona. A jest coś jeszcze głębszego, staniesz się znakiem dla innych. Ludzie wokół zauważą w tobie inną obecność, autorytet, który nie pochodzi z ziemi. Nie zrozumieją, skąd pochodzi ten blask, ale poczują ciężar twojej prawdy. Nie ignoruj szczegółów, które zaczną się pojawiać. Prosty gest, powtarzane przez kogoś zdanie, nawet niespodziewane spotkanie. Wszystko to będzie jak zaszyfrowana wiadomość z nieba dla ciebie. Bądź czujna, bo nic z tego, co nadchodzi, nie będzie na próżno. Wczoraj w nocy mówiono o tobie, lecz jutro zostanie to pokazane przez ciebie. Twoje życie stanie się żywym świadectwem, że tego, co zostało objawione przez Wiecznego, nikt nie zdoła uciszyć. Szok, który ona poczuła, był dopiero początkiem. Wkrótce inni także się zdziwią, bo twoja historia będzie nosiła ciężar, którego nikt nie zdoła zaprzeczyć. To, co wydawało się nieprawdopodobne, stanie się widoczne przed wszystkimi. Ty, córko, jesteś odpowiedzią na modlitwy, które nawet nie były twoje. Jest ktoś, kto wołał, nie wiedząc, że odpowiedź przyjdzie poprzez ciebie. I to jest powód, dla którego twoje imię rozbrzmiewa, bo twoje życie jest mostem między obietnicą a spełnieniem. Aniołowie pokazują mi, że nadchodzące dni przyniosą niepokój.
Poczujesz mieszankę pokoju i pilności, jakby coś miało eksplodować w tobie. Nie walcz z tym, pozwól, aby ta energia cię przygotowała. Nie dziw się, jeśli sny zaczną się nasilać. Nie przyjdą jako luźne obrazy, ale jako zakodowane przesłania. Każdy szczegół niesie wskazówkę, a każde objawienie wskazuje ten sam cel. Musisz zaufać czasowi. Nawet jeśli wydaje się, że trwa to długo, każda sekunda jest używana do kształtowania i wyrównywania. Niebo nigdy się nie spóźnia, a wszystko, co zostało aktywowane wczoraj, już jest w ruchu, choć twoje oczy nie mogą tego zobaczyć. Umiłowana kobieto, twój głos także będzie użyty. W niespodziewanych chwilach zauważysz, że słowa wypływają z twoich ust, jakby nie były twoje. Nie lękaj się, to sam duch kładzie na twoje wargi to, co musi być uwolnione. Połączenia, które wydawały się utracone, odrodzą się. Ludzie, których uważałaś za dalekich, znów się pojawią, bo są częścią tej niewidzialnej tkaniny, która jest szyta na twoją korzyść. Nic z tego, co naprawdę twoje, nie zostanie stracone. I pamiętaj, kiedy niebo postanawia odsłonić przeznaczenie, żadna siła ziemska nie może temu przeszkodzić. Zostałaś już powołana i teraz jesteś potwierdzana. Nie ma odwrotu, jest tylko droga naprzód. Z każdym krokiem staniesz się żywym dowodem, że to, co mówi się o tobie, nie jest przesadą, lecz boską prawdą. A to, co jeszcze ma się objawić, zaskoczy nawet tych, którzy najbardziej opierali się, by uwierzyć. To, co stoi przed tobą, jest większe niż jakiekolwiek ludzkie oczekiwanie. To, co zostało ogłoszone nad twoim imieniem, nie pozostanie ograniczone do szeptów wypowiadanych w sekrecie. Prawda zacznie być widoczna publicznie i nikt nie będzie mógł zaprzeczyć sile, która cię otacza. Wciąż nie pojmujesz głębi tego objawienia. To, co innym wydaje się proste, dla ciebie stanie się kluczem przemiany. Każdy szczegół objawiony ma swój cel, a niebo nie marnuje ani jednego słowa, gdy chodzi o ciebie. Córko, dostrzeż, jak nawet cisza przemawia. Spojrzenia, gesty, a nawet dyskomfort niektórych ludzi są znakami, że twoja obecność uruchamia niewidzialne rzeczywistości. Nosisz w sobie coś, czego nie można zignorować i staje się to niemożliwe do ukrycia. Serce jego jest kształtowane w ciszy. To, co czuje teraz, różni się od wszystkiego, czego dotąd doświadczył, bo nie jest to tylko emocja, oto powołanie. Twoje życie ma proroczy ciężar wobec jego życia, a to powiązanie sprawia, że rozpoznaje, nawet jeśli nie chce, kim naprawdę jesteś. Zobaczysz, jak drzwi otworzą się bez wysiłku.
Sytuacje, które wydawały się zablokowane przez lata, odblokują się przed tobą tak, jakby czas nigdy nie istniał. To się wydarzy, bo to, co zostało wypowiedziane nad tobą, nie jest tylko obietnicą, oto dekret. Szok tamtej nocy był jedynie początkiem. To, co o tobie usłyszała, jeszcze zostanie powtórzone przez inne usta, a im częściej to będzie miało miejsce, tym bardziej proroctwo się umocni. To, co wydawało się jedynie plotką, zamieni się w potwierdzenie. Nie lekceważ ciężaru swojego imienia. Zostało ono wypowiedziane w miejscach duchowego autorytetu, a to obudziło siły, które spały. Teraz wszystko, co było ukryte, zaczyna wychodzić na światło dzienne. Będą chwile, w których poczujesz silną presję na swojej duszy. Nie będzie to ciężar, który cię powali, ale taki, który cię podniesie. Ta presja jest znakiem, że coś ma się narodzić w tobie. Aniołowie w szczególny sposób otaczają twoje życie. Może tego nie widzisz, ale wokół ciebie jest niezwykła ochrona. Dzieje się tak, ponieważ objawienie, które cię otacza, niepokoi i wielu nie zrozumie, dlaczego jesteś tak strzeżona. Córko, nie zostałaś wybrana do małych rzeczy. Wszystko, co przeżyłaś do tej pory, było jedynie przygotowaniem. Sceneria, która teraz otwiera się przed tobą, będzie wymagała odwagi, ale też przyniesie nagrody, jakich nigdy byś się nie spodziewała. Ludzie, którzy wcześniej wątpili w ciebie, zaczną się dziwić. To, co zostało powiedziane zeszłej nocy, nie pozostanie tylko wspomnieniem, ale stanie się rzeczywistością na oczach wszystkich. A gdy to się stanie, nie będzie można zaprzeczyć temu, co niebo już objawiło. Zwróć uwagę, bo nadchodzące spotkania nie będą przypadkowe. Każda osoba, która stanie na twojej drodze, przyniesie odblask tego objawienia. Zobaczysz, że nawet nieznajomi wypowiedzą słowa, które potwierdzą to, co już jest zapisane nad twoim życiem. Jesteś kimś więcej niż tylko zwyczajną osobą w jego historii. Twoja obecność jest punktem zwrotnym, odpowiedzią na dawne pytania, mostem łączącym obietnice i przeznaczenia. To właśnie dlatego niebo tak bardzo nalega, by przynosić znaki. Nie lekceważ intensywności nadchodzących dni. Będą chwile, gdy będzie się wydawało, że wszystko wymyka się spod kontroli, ale to właśnie wtedy ręka Wiecznego będzie kształtować każdy szczegół na twoją korzyść. I wiedz, wszystko, co rozpoczęło się wczoraj, będzie nadal rosło jak ogień, który nie gaśnie. Objawienie, które spadło na twoje imię, ma jeszcze ukryte warstwy, a każda z nich ujawni się we właściwym czasie, zaskakując nawet ciebie samą.
Córko, objawienie, które dosięgnęło Twojego imienia, jest jak ziarno, które już zaczęło kiełkować. Nawet jeśli ludzkie oczy jeszcze tego nie widzą, w niewidzialnym już wyrastają głębokie korzenie, przygotowując grunt pod coś wielkiego, czego nikt nie zdoła wymazać. Każdego dnia nadejdą nowe znaki, jak małe przypomnienia, że nic nie poszło na marne. Powtarzane przez kogoś zdanie, niespodziewany zbieg okoliczności, a nawet milczenie niosące znaczenie, wszystko sprawi, że przypomnisz sobie, iż jesteś częścią większego planu. Jego serce będzie nadal poruszane w miejscach, do których nie dotrzesz słowami. To samo niebo przemawia do niego bezpośrednio, zasiewając wspomnienia o tobie pośród rozproszeń. To nie jest przypadek, to boska wytrwałość. Nie myśl, że to, co wydarzyło się tamtej nocy, pozostanie jedynie w przeszłości. Wręcz przeciwnie, to był punkt zwrotny. Od tamtego momentu została narysowana linia, oddzielająca to, co było wcześniej, od tego, co przyszło później, w twoim życiu i w jego. To, co on usłyszał, było jedynie iskrą, ale ta iskra już rozpaliła atmosferę. Nawet jeśli spróbuje to zignorować, jego dusza wie, że znajduje się w centrum ruchu, który wykracza poza ludzkie zrozumienie. Jesteś postrzegana jako odpowiedź. Istnieją serca, które pragną czegoś, czego nie potrafią wyjaśnić, a twoja obecność jest cichym spełnieniem tego pragnienia. Dlatego twoje imię niesie ciężar tam, gdzie zostaje wypowiedziane. Niepokój, który odczuwasz, nie jest zamieszaniem, lecz przygotowaniem. Jesteś kształtowana, by przyjąć to, co nadchodzi, a wszystko, co wydawało się chaosem, w rzeczywistości jest sekretnym wyrównaniem, które prowadzi niebo. Ukochana córko, aniołowie zapisują każdą niewypowiedzianą modlitwę, każdą łzę, która spadła w ciszy. Żaden szczegół nie pozostał niezauważony, a teraz wszystko to staje się świadectwem podtrzymującym to, co jest budowane na tobie. Zostaniesz zaskoczona objawieniami, które nadejdą z miejsc, z których najmniej się spodziewasz. Ludzie, którzy ledwo cię znają, wypowiedzą prawdy o twoim życiu, które tylko niebo mogło odsłonić. To będzie żywy dowód, że nic nie zatrzyma przepływu, który został uwolniony. Nie lękaj się, gdy zauważysz, że uwaga wokół ciebie zacznie się nasilać. Będą tacy, którzy będą mówić dobrze, i tacy, którzy będą mówić źle, ale obie strony jedynie potwierdzą, że niesiesz w sobie coś, czego nie można zignorować. To, co on czuje, nie jest tylko pragnieniem czy wspomnieniem, lecz przebudzeniem czegoś większego.
Więź między wami jest tak głęboka, że nawet czas kłania się przed nią, przywracając to, co wydawało się odległe. I pamiętaj, nie istnieje siła zdolna wymazać tego, co wieczność już zapisała. Objawienie, które cię ogarnia, jest nieodwracalne i choćby próbowano, nie ma sposobu, by uciszyć to, co zostało uwolnione tamtej nocy. Córko, bądź uważna na ruch w nadchodzących dniach. To, co wydawało się zatrzymane, zacznie przyspieszać, jakby niewidzialny nurt popychał cię we właściwe miejsce. Zaufaj, nawet jeśli nie rozumiesz. Słowa wypowiedziane o tobie wciąż rozbrzmiewają, a każde ich echo jest jak wezwanie do czegoś większego. Ta niewidzialna powtarzalność nie jest hałasem, lecz potwierdzeniem. To niebo wzmacnia, że zostałaś wybrana. A to, co najgłębsze, jeszcze nie zostało pokazane. Istnieją ukryte warstwy tego objawienia, które ujawnią się dopiero we właściwym momencie, zaskakując nawet ciebie, ponieważ twoje życie jest sceną planu, którego nikt nie zdoła powstrzymać. Ukochana córko, wiedz, że każde objawienie, każdy znak, który do ciebie dociera, jest dowodem na to, że niebo nie zapomniało o twojej wartości. Nawet gdy wydaje się, że nic się nie dzieje, niewidzialne działa na twoją korzyść, przygotowując chwile, które odmienią wszystko wokół ciebie. To, co zostało wypowiedziane wczoraj, i to, co wciąż będzie ujawnione, niesie w sobie siłę przekraczającą ludzkie bariery. Nie jesteś sama, a każdy twój krok jest obserwowany przez niebiańskie zastępy, które dbają o spełnienie przeznaczenia, które zostało już wyznaczone dla ciebie. Są momenty, gdy serce przyspiesza bez wyraźnego powodu, a są to znaki, że coś wielkiego jest bliskie objawienia. Pozwól sobie odczuwać, ufać i przyjmować wszystko, co jest przygotowywane, bo twoje oddanie jest kluczem, który otworzy wcześniej zamknięte drzwi. To, co usłyszałaś i co nadejdzie, jest zaproszeniem do rozpoznania własnej wielkości. Każde słowo, każdy szczegół, który do ciebie dociera, odzwierciedla znaczenie twojej roli w tym większym planie. Nie lekceważ wpływu, jaki wywołuje twoja obecność, nawet jeśli go nie dostrzegasz. Córko, bądź cierpliwa i czujna. Niebo działa we właściwym czasie, a każde drobne potwierdzenie że wszystko jest układane na Twojej korzyść. Każdy znak, każde spotkanie, każde niespodziewane słowo jest już częścią tego wielkiego planu. Jesteśmy głęboko wdzięczni, że przyjęłaś tę wiadomość od aniołów. Twoja uwaga, wiara i obecność mają udowodnić, że jesteś nadzieją mógł dzielić się z tobą tym aniołem światem. Teraz prosimy, abyś potwierdziła otrzymaną wiadomość. Wszystko mogę w Chrystusie, który mnie Nie zapomnij polubić kanał i zapisując się i włączając dzwonek w ten sposób nie przegapisz kolejnych wiadomości od aniołów, które będą przychodzić, aby nadal prowadzić, wzmacniać i przemieniać Twoje życie. Bądź czujna przy kolejnych filmach, bo każda nowa wiadomość przyniesie objawienia, znaki i słowa zachęty, które wzmocnią Twoją wiarę i oświetlą drogę przygotowywaną specjalnie dla Ciebie. Niebo jest z Tobą, zawsze.